Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Zapraszam do rozważania Słowa Bożego z poniedziałku dwudziestego drugiego listopada, kiedy też wpatrujemy się w przykład świętej Cecylii, patronki śpiewu, muzyki kościelnej. Prośmy Ducha Świętego o pomoc na czas rozważania Słowa Bożego. Czytanie z księgi proroka Daniela. W trzecim roku panowania króla judzkiego Jojakima przybył król babiloński Nabuchodonozor pod Jerozolimę i oblegał ją. Pan wydał w jego ręce króla judzkiego Jojakima oraz część naczyń domu Bożego, które zabrał do ziemi Szinear, do domu swego Boga, umieszczając naczynia w skarbcu swego Boga. Król polecił następnie Aszfenazowi, przełożonemu swoich dworzan, sprowadzić spośród Izraelitów z rodu królewskiego oraz z możnowładców, młodzieńców bez jakiejkolwiek skazy, o pięknym wyglądzie, obrzezanych z wszelką mądrością, obeznanych z wszelką mądrością, posiadających wiedzę i obdarzonych rozumem, zdatnych do służby w królewskim pałacu. Zamierzał ich nauczyć pisma i języka chaldejskiego. Król przydzielił im codzienną porcję potraw królewskich i wina, które pijał. Mieli być wychowywani przez trzy lata, by po ich upływie rozpocząć służbę przy królu. Spośród synów judzkich byli wśród nich Daniel, Hananiasz, Miszael i Azariasz. Daniel powziął postanowienie, by się nie pokalać, by się nie kalać potrawami królewskimi ani winem, które król pijał. Poprosił więc nadzorcę służby dworskiej, by nie musiał się kalać. Bóg zaś obdarzył Daniela przychylnością i miłosierdziem nadzorcy służby dworskiej. Nadzorca służby dworskiej powiedział do Daniela: obawiam się, by mój pan, król, który przydzielił wam pożywienie i napoje, nie ujrzał waszych twarzy chudszych niż młodzieńców w waszym wieku i byście nie narazili mojej głowy na niebezpieczeństwo u króla. Daniel zaś powiedział do strażnika, którego ustanowił nadzorca służby dworskiej nad Danielem, Hananiaszem, Miszaelem i Azariaszem: poddaj sługi twoje dziesięciodniowej próbie. Niech nam dają jarzyny do jedzenia i wodę do picia. Wtedy zobaczysz, jak my wyglądamy, a jak wyglądają młodzieńcy jedzący potrawy królewskie, i postąpisz ze swoimi sługami według tego, co widziałeś. Przystał na to ich żądanie i poddał ich dziesięciodniowej próbie. A po upływie dziesięciu dni wygląd ich był lepszy i zdrowszy niż innych młodzieńców, którzy spożywali potrawy królewskie. Strażnik zabierał więc ich potrawy i wino do picia, a podawał im jarzyny. Dał zaś Bóg tym czterem młodzieńcom wiedzę i umiejętność wszelkiego pisma oraz mądrość. Daniel miał dar rozeznawania wszelkich widzeń i snów. Gdy minął okres ustalony przez króla, by ich przedstawić, nadzorca służby dworskiej wprowadził ich przed Nabuchodonozora. Król rozmawiał z nimi i nie można było znaleźć pośród nich wszystkich nikogo równego Danielowi, Hananiaszowi, Miszaelowi i Azariaszowi.
Zaczęli więc sprawować służbę przy królu. We wszystkich sprawach wymagających mądrości i roztropności, jakie przedstawiał im król, okazywali się dziesięciokrotnie lepsi niż wszyscy wykładacze snów i wróżbici w całym jego królestwie. Chwalebny jesteś, wiekuisty Boże. Błogosławiony jesteś, Panie Boże naszych ojców, pełen chwały i wywyższony na wieki. Błogosławione niech będzie Twoje imię, pełne chwały i świętości. Błogosławiony jesteś w przybytku świętej chwały Twojej, błogosławiony jesteś na tronie Twego królestwa. Błogosławiony jesteś Ty, co spoglądasz w otchłanie i na cherubach zasiadasz. Błogosławiony jesteś na sklepieniu nieba. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Gdy Jezus podniósł oczy, zobaczył, jak bogaci wrzucali swe ofiary do skarbony. Zobaczył też, jak uboga jakaś wdowa wrzuciła tam dwa pieniążki. I rzekł: prawdziwie powiadam wam, ta uboga wdowa wrzuciła więcej niż wszyscy inni. Wszyscy bowiem wrzucali na ofiarę z tego, co im zbywało. Ta zaś z niedostatku swego wrzuciła wszystko, co miała na utrzymanie. Długie czytanie dzisiaj słyszeliśmy z księgi proroka Daniela o tym, że król zapragnął mieć doradców. Wszystkim dawał jednakowe jedzenie ze swojego stołu, ale czterech młodzieńców na czele z Danielem zdecydowali, przede wszystkim Daniel, że nie chcą kalać się królewskimi potrawami ani winem, i na to zgodził się ten nadzorca. Daniel też bardzo sprytnie i mądrze postąpił. Mówi, zróbmy taką próbę, poddaj nas dziesięciodniowej próbie. Będziemy jedli jarzyny i pili wodę i sam zobaczysz rezultaty i wtedy możesz sam zdecydować. W oparciu o ten tekst powstał tak zwany post Daniela. Właśnie ktoś, kto poddaje się temu postowi, przez dziesięć dni pije wodę i je jarzyny. Nawet są organizowane rekolekcje właśnie z postem Daniela, kiedy, kiedy ludzie w ten sposób spędzają czas właśnie na modlitwie i na poście jarzyny, jarzyny i woda. Jest to też właśnie taki ciekawy sposób zadbania o swoją duszę i o swoje ciało, bo, bo dobrze wiemy, że często popełniamy wiele błędów w żywieniu, przez co później to się odbija na naszym zdrowiu, na, na, na różnego rodzaju właśnie chorobach i tak dalej, i tak dalej. I tutaj mamy dodatkowo W końcowym efekcie słyszymy, że ci czterej młodzieńcy okazali się, że Bóg im mocno pobłogosławił. Pan Bóg dał im dar. Daniel właśnie miał dar rozeznawania wszelkich widzeń i snów. I nie było nad nich mądrzejszych. Nawet mówią tutaj, że byli dziesięciokrotnie lepsi niż wszyscy wykładacze snów i wróżbici w całym jego królestwie. Pan Bóg wtedy, ale i dzisiaj niektórym ludziom daje właśnie dar rozeznawania, rozeznawania, jakiś dar prorokowania, dar różnego rodzaju natchnień pochodzących od Ducha Świętego. I tacy ludzie mogą nam bardzo mocno pomóc nieraz w podejmowaniu różnych ważnych decyzji, pomóc w ewangelizowaniu, w głoszeniu Słowa Bożego, w rozeznawaniu, gdy ktoś ma jakieś trudności, kłopoty, problemy duchowe, życiowe. A trzeba być oczywiście też bardzo roztropnym, powściągliwym, żeby też nie dać się gdzieś wciągnąć w jakieś, bo czasem tak bywa, że ktoś tam gdzieś powie, słuchaj, tam jest jakiś taki, cuda się dzieją, jakiś jasnowidz, jakiś nie wiadomo co. Więc to, tego typu rzeczy trzeba traktować faktycznie jak jakiś hokus pokus, czary mary. Natomiast gdy człowiek żyje bardzo blisko Pana Boga i, i Pan Bóg chce, daje różnego rodzaju dary i łaski, tak jak czytamy w życiorysach świętych, że święci na przykład, nie wiem, Ojciec Pio, czy Jan Vianney, czy, czy inni, kiedy ktoś przychodził do spowiedzi, oni, no, Bóg dawał im to poznanie ich grzechów, że czasem ktoś nie chciał się z czegoś spowiadać, zakrywał, taił, a oni mówili, słuchaj, jeszcze z tego się nie spowiadałeś, z tego, okłamujesz mnie, oszukujesz, a więc Pan Bóg dla uwolnienia ich duszy od grzechów dawał takim właśnie wspomnianym świętym właśnie ten, ten dar. Ale widzicie, tutaj jest ten spokój, pewność, to Bóg to daje, tym kieruje. Natomiast czasami się bywa tak, że ktoś gdzieś tam się zaplącze w jakieś historie, w jakieś właśnie z, z takimi osobami, którzy nieraz wprost wiadomo, że nie mają nic z Bogiem wspólnego, a mają jakieś nadzwyczajne dary, jakoby niby od Boga. Więc tutaj trzeba być bardzo mądrym i ostrożnym, żeby się w jakieś kłopoty duchowe później przez to nie wpakować. A często nie tylko duchowe, i finansowe, bo czasem ktoś idzie takich w cudzysłowie uzdrawiaczy, jasnowidzów, wróżbitów, nie wiadomo kto jeszcze, i jeszcze nie dość, że, że duchowo krzywdę może ponieść, to jeszcze i finansowo wydaje nieraz mnóstwo pieniędzy, bo tacy ludzie chętnie o takie pieniądze wołają.
Psalm dzisiejszy zaczerpnięty jest z księgi proroka Daniela właśnie. Takie słowa bardzo pochwalne. Chwalebny jesteś wiekuisty Boże. I później mamy, przez cały ten psalm przewija się jedno słowo. Błogosławiony. Błogosławiony jesteś, Panie Boże naszych Ojców, pełen chwały wywyższony na wieki. Błogosławiony niech będzie Twoje imię, pełne chwały i świętości. I błogosławiony, błogosławiony, błogosławiony. Uczmy się. Ja sobie zdaję sprawę, że często nam jest trudno, bo my ciągle gdzieś przychodzimy ze swoimi sprawami, czymś się martwię, za coś przepraszam, o coś proszę, ale zwrócić uwagę, czy w mojej modlitwie jest uwielbienie Boga. I, i tym się, nad tym się zastanowić, spróbować, jeśli ono jest, próbować, żeby było jeszcze więcej tego uwielbienia. Jeśli nie ma, uczyć się, wprowadzać w swoje życie modlitwę uwielbienia Pana Boga. Można zrobić w bardzo prosty sposób. W ciągu dnia widzę coś, co mnie cieszy i, i, i raduje i powiedzieć: Panie Boże, bądź uwielbiony za to, że, nie wiem, za piękne słońce, za, za to, że zjadłem jakiś smaczny posiłek, że bądź uwielbiony za spotkanie z tym człowiekiem, bądź uwielbiony za to, że dajesz mi siły do pracy. I tak takie proste rzeczy. Cieszyć się Bogiem, uwielbiać Go, dziękować Mu za to, co On nam daje. I Ewangelia bardzo krótka, jak mówiłem, że czytanie długie, tak Ewangelia bardzo krótka, o tak zwanym wdowim groszu. Często się tak mówi, że, że kościoły utrzymywane są z tak zwanych wdowich groszów, bo to często te, jak to się mówi, te babcie, to te babcie przynoszą ofiary, z których kościoły się buduje, remontuje, utrzymuje. Ale to nie oczywiście tylko te, bo babcie, ale jeśli wspólnota normalnie poczuwa się do odpowiedzialności za, za Kościół, za parafię, to jakoś każdy to rozumie i uczestniczy w tym utrzymaniu, yy, często i rozbudowie, remontach, yy, ewangelizacji i tak dalej, i tak dalej. Jeśli yy, ksiądz parafii ma parafian, którzy rozumieją sprawę utrzymania, sprawy finansowe, to on zamiast martwić się o, o sprawy finansowe, to on będzie miał czas na to, by martwić się o sprawy duchowe. Wielu y, księży tak bardzo martwi się o sprawy finansowe parafii, że czasem zapomina o ewangelizacji. Ludzie się denerwują na księdza, bo ksiądz tylko woła pieniądze, ksiądz się denerwuje na ludzi, bo, bo ludzie mu dają mało tych pieniędzy, bo wcale mu nie dają, no i nie może tam, nie wiem, remontować przeciekającego dachu, nie może rozbudowywać w parafii coś, co tam jest potrzebne, pomalować, naprawić i tak dalej. I takie niepotrzebne nerwy i później zamiast wielkiego duszpasterstwa to są tylko, tylko niepotrzebne, niepotrzebne złości. Kościół nie jest księdza, Kościół jest parafian. Ksiądz jest jakiś czas w danej parafii, często nawet i krótko, więc trzeba mieć tą świadomość. Ja utrzymując Kościół, utrzymuję dom Boży, który służy całej wspólnocie. I, i, i ja odejdę z tego świata, a ten Kościół zostanie i będzie służył moim dzieciom, moim wnukom. Ta uboga wdowa wrzuciła tak bardzo mało, że ten bogaty człowiek nawet by się nie schylił po to, żeby to podnieść, bo nie widziałby sensu, to tak jakby no, to jakieś drobiazgi. Bogaty wrzucił dużo, ale tak naprawdę wrzucił tylko, jak to właśnie mówią, z, z tego, co mu tam gdzieś zbywało. A ta kobieta wrzuciła wszystko. To pokazuje wielkie zaufanie do Pana Boga, ale też i taką właśnie taką świadomość, nie? Że, że nie mam wiele, ale chcę i mogę się podzielić. Przypomina mi się rozmowa z bezdomnym, który mówił, że ja no, nie mam domu, nie mam lodówki, więc to, co uzbieram w ciągu dnia, jeśli mam za dużo tego jedzenia, to mówi, ja tego nie zostawiam na drugi dzień. Tylko ja idę i rozdaję innym, którzy na przykład dopiero zaczynają żebrać, jeszcze nie umieją tego robić, albo są bardziej chorzy ode mnie, albo całkiem już właśnie bezradni, już tak beznadziejni w tym swoim, bez, no, w tym swojej biedzie, że tylko myślą, żeby się opić i leży cały dzień i on nie myśli o niczym innym. Więc idę i daję takiemu, żeby cokolwiek przynajmniej zjadł. I mm, właśnie umieć dzielić się tym, co mam, choćbym miał nawet bardzo mało. Tak jak właśnie ten bezdomny. Zostawiam dla siebie tylko to, co mi jest konieczne. Mówi, ja noszę tam jakieś tam torbę, jakiś plecak i, i nie biorę niczego więcej, bo, bo jeden z nim, który rozmawiałem tam kiedyś, kiedyś, mówi, ja dziennie spotykam się z około trzysta do pięciuset osób. Robię tam kilkanaście kilometrów, chodząc od człowieka do człowieka. I, i w ten sposób żyję z dnia na dzień.
W ten sposób to jest moje, mój sposób na utrzymanie się przy życiu. Jeśli mam więcej właśnie wspomnianego jedzenia, się dzielę z innymi. Jeśli wiem o kimś, kto dopiero zaczął zbierać, nie umie, nie potrafi, nie udało mu się tego dnia, mówi, to ja się też dzielę tym, co, co ja uzbierałem. I mówi, że doświadczam zawsze, że jeśli ja się z kimś podzielę, zaraz przychodzi ktoś, podchodzi ktoś do, do mnie i daje mi o wiele więcej, niż bym się spodziewał, że dostanę. Ja mówię, ja widzę wyraźnie, jak Bóg się o mnie troszczy. Ja widzę to wyraźnie. To tyle. Niech Słowo Boże, które słuchamy, niech ono gdzieś tam nas pracuje. Mi jakieś pomysły, natchnienia przychodziły takie. Tobie może zupełnie inne słowa przykuły twoją uwagę, może zupełnie inne myśli przychodzą, ale ważne, żebyśmy tym słowem na co dzień żyli. Amen. Szczęść Boże, do zobaczenia. Niech was Bóg błogosławi, w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Pa, pa.